Witam wszystkich w takim nietypowym odcinku. E, chciałem was poinformować, e, czemu kanał, na kanale nie ma filmów, czemu nie nagrywam, czemu nie streamuję. No nic się nie dzieje, martwy kanał. To w takim skrócenie historii. Na moim kanale są boty. E, Te boty automatycznie subskrybują kanały, lajkują filmy, komentują. Oczywiście komentarze jakieś tam arabskie, chińskie, em, rosyjskie nawet. Więc nie wiem, te komentarze, wie, no wiecie, te boty mogą cross popisać i tak dalej, więc mój kanał może szybko zostać zlikwidowany. I też się martwię się, jak mój kanał powiedzmy około dziesięć tysięcy subskrypcji, to zostanie po prostu mi ukradzony. E, To dlatego opuściłem ten kanał i mam nowy kanał pod nazwą Marok. Jest tam o wiele więcej filmów niż na starym. Czasami postreamuję. O, oczywiście z starego kanału upsa ten o, przenoszę stare filmy z starego kanału na nowy kanał, więc się nie martwcie, wszystkie filmy będą dostępne. No więc zapraszam na Discorda e, i na mój nowy kanał. No i co jeszcze mówić, no. No i tyle w temacie. No i kanał jest zamknięty już na zawsze. Nie, nie sprzedam go ani nic, więc nie piszcie. Już nigdy nic nie nagram na tym kanale Piotruś jeden T K. Jeśli coś nagram, to tylko dla testu. Czyli bez takiego większego powiązania. Koniec kanału.